Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś.
O, taki jestem głodny. Pora na pyszne śniadanko. Mniam, mniam. Bardzo ciekawa książka. Czy ja słyszę swoich przyjaciół?
Dobro serc dzisiaj troskliwych misiów poznać czas.
Witaj, Paddingtonie.
Witaj, misiu uszatku. Mamy dla ciebie pyszności.
Zapraszam.
Dzień dobry. Witaj, przyjacielu. Dzień dobry, dzień dobry. Rozpoczynamy przyjęcie. Proszę, częstujcie się. Proszę, częstujcie się. Pyszna sałatka i jabłuszko. Pomarańcz. Z przyjaciółmi zawsze jest weselej. Do zobaczenia!